No witamy. Jeszcze kończąc temat drzew, to tutaj proszę. Tak wygląda dbanie o drzewostan. Że te wszystkie dziki tu wyrastające są pościnane, że drzewo jest takie tutaj ładnie przygotowane do dalszego wzrostu, że czasami się reguluje, że się wycina chore, że się wycina te, które są w jakiś sposób no, narażone czy na przewrócenie, czy inne mają defekty. Ale nikt mi nie powie, że dbanie o lasy polega na wycinaniu starych drzew. Kochani, są drzewa, które żyją 500 lat i 600 lat. To akurat no, na pewno nie naszą rolą jest to, żeby po 20 latach takie drzewo wyciąć, bo to jest gospodarka leśna. No co wy mi za bzdury niektórzy opowiadacie, naprawdę. Były lasy, które były wielkimi puszczami, które rosły właśnie przez dziesiątki, przez setki lat i jak te lasy pięknie wyglądały. A teraz naraz to jest tak jak z tą zwierzyną. Teraz naraz postanowiliśmy sobie, że to my będziemy dyktować lasom, jak mają rosnąć. No nie ma nic głupszego po prostu, niż jak słyszę takie uwagi. Serio. Więc naprawdę puknijmy się w głowę. Jeżeli chcemy dbać, to dbajmy, ułatwiajmy lasom piękny rozwój. Ułatwiajmy drzewom to, żeby rosły silne, duże, zdrowe. A nie to, że ktoś będzie tłumaczył, że wycięcie 100-letniego dębu to jest dla dobra lasu na przykład, czy 50-letniego dębu. No większej głupoty naprawdę nie słyszałam i mi się krew gotuje, jak coś takiego wy opowiadacie. I jeszcze argumentujecie to moim nieprzygotowaniem merytorycznym. No to raczej... Dobra, już nie skomentuję dalej, co powinniście zrobić wy. Ale no naprawdę, darujcie sobie takie komentarze na moim kanale, bo akurat ja należę do tych osób, które się przede wszystkim orientują w temacie. Jeżeli na jakiś temat rozmawiają, to już Wam tyle razy mówiłam i mam paru znajomych leśników. A po drugie, no kierujmy się jak we wszystkim, również w tej fitoterapii, zdroworozsądkowym myśleniem, tak? Zdroworozsądkowym. Używajmy mózgu, skoro Pan Bóg nam go dał. Pozdrawiam. Dobrego dnia. <laughs> Dolarek, chodź, chodź.